Ciekawe audycje autorskie.
Dużo żartu, dużo luzu. Eksplozja energii. Generalnie ekstra.
Odkrywam u was piosenki, jakich nigdzie wcześniej nie słyszałam.
Jazz, jazz, jazz! Radio Kaszëbë!
Dziś porozmawiamy o akcji Mikołaj Marzeń organizowanej przez Puckie Hospicjum, które od lat przynosi podopiecznym wsparcie, godność i odrobinę świątecznego ciepła. Naszym gościem jest Maciej Dolewski, zaangażowany w koordynację całego przedsięwzięcia. Zapytamy o kulisy tej inicjatywy, skalę potrzeb oraz o to, jak każdy z nas może zostać Mikołajem. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że jestem tutaj z wami w studio i cieszę się, że jestem też z Państwa, u Państwa w domach, w samochodach. Pozdrawiam wszystkich kierowców, mojego kuzyna Radka, który właśnie jedzie do pracy i mówi koniecznie mnie pozdrów Radio Kaszëbë.
Pozdrawiamy kuzy- kuzyna Radka. A co, ile, ile energii?
Oczywiście, ale a...
Poczekaj, która jest do ósma, siedem, tyle energii.
On bierze te same tabletki, co my.
<laughs> To, to co my bierze. Też nie po kawie, po kawie.
Ale teraz jest jeszcze, jeszcze jest jedno pytanie, zanim przejdziemy do tematu głównego, bo dzisiaj z naszymi słuchaczami, te, słuchaczami też rozmawiamy o współdomownikach i współpracownikach, o których pan Maciej przed chwilą wspomniał.
Tak. Co denerwuje u domowników, współdomowników albo u e, współpracowników? A może ty masz na przykład jakąś rzecz, śpiewasz pod prysznicem albo coś robisz, chrapiesz, coś takiego, co może denerwować kogoś.
I strzała masz zawsze tak z boku.
<laughs> Na przykład.
Ja wam tylko powiem jedną historię, którą, którą lubię, jak mój kolega, którego, który ma kota, mówił, że, czyli współdomownik, że go oczywiście bardzo kocha i w ogóle, ale mówi, wkurza go niesamowicie ten kot, ponieważ kiedy mój kolega wstaje do pracy o szóstej rano, to ten kot sobie słodko śpi i nawet nie drgnie. Kiedy mój kolega wraca do domu około godziny siedemnastej, to ten kot się na przykład przebudza, rozciąga się, wiecie jak to kot, przewraca się na drugi bok i dalej śpi. I mówi, po prostu go nienawidzi za to, nie? <laughs>
A to, to, to normalne. <laughs>
Myślałam, że będziesz mówił o tym, że tak głośno chrapie, bo, bo, bo zwierzaki też chrapią. No, też tak bywa.
Mm.
A pana Macieja co wkurza w sobie?
Kurczę, ja generalnie mam dużą tolerancję do, <laughs> do siebie i w ogóle siebie bardzo lubię, ale wkurzam, wkurzam mnie w, w sobie to, że ciągle mówię o tym zabieganiu, żeby zatrzymać się i robię wszystko w życiu, żeby zwolnić, żeby już tak nie pędzić.
Okej.
A nie wiem, czy wiecie, że mamy już grudzień i ja też się dowiedziałem chyba wczoraj o tym, że ten grudzień już nadszedł i on faktycznie jest i za chwilę to wszystko, ten Mikołaje, te święta i to jest niesamowite, że wracając do tego wkurzenia, że, że znowu jestem trochę nieprzygotowany i znowu ten grudzień mnie zaskoczył, tak jak drogowców chyba czasami śnieg.
Okay. <laughs> Dobrze, dobre,
Dobrze, dobrze.
<laughs>
dobre
Naszym
Dobrze im.
porównanie.
gościem był. <laughs>
Tak, ale tak fajnie, płynnie przeszliśmy do grudnia, przeszliśmy też do Mikołaja, bo, i, bo to
No tak, bo nim Mikołajki już
Tak.
główny temat dzisiaj.
niedługo.
Mhm.
I my chcemy o akcji Mikołaj Marzeń zapytać w tym roku. Jaka jest główna idea właściwie akcji Mikołaj Marzeń w tym roku i dlaczego pani Henryka stała się jej inspiracją?
A, no, no to zacznę od pytania pierwszego, dlaczego główna idea? No, no główną ideą jest w ogóle pomaganie. Główną ideą jest, jest robienie dobra, do którego Państwa bardzo zachęcam. Ja pamiętam chyba właśnie tutaj słuchaczami Radia Kaszëbë podzieliłem się jakiś czas temu takim moim wytrychem na zrobienie sobie dobrego dnia i mogę, że szybciutko przypomnę, że moim sposobem, i który bardzo Państwu polecam, aby, aby każdy dzień, czy, czy dany dzień, który chcemy sobie zrobić, żeby on był rzeczywiście dobry, żeby kładąc się spać, żebyśmy sobie powiedzieli, to był fajny dzień, to był dobry dzień, to jest po prostu to, żeby zrobić zupełnie bezinteresownie dla drugiej osoby coś dobrego. I czy to będzie poświęcenie swoich finansów, czy to uwagi, czy, czy jakieś skupienia na rozmowie, czy podania ręki drugiemu człowiekowi, któremu nie chcieliśmy już podawać, a się my pierwsi przełamaliśmy, to wszystko powoduje, że że po prostu nam jest z tym dobrze, bo ponieważ my jesteśmy dobrzy i kiedy robimy naturalnie to dobro, to wszystko nas wyzwala coś fajnego. I, i taka jest idea też tej akcji. Jeżeli chcą Państwo zrobić coś dobrego i już wszystkim Państwo zrobili, to właśnie chcemy zachęcić, żeby, żeby zrobili Państwo coś dobrego dla naszych podopiecznych. Nie dla mnie, nie dla pracowników, nie koniecznie dla zespołu Puckiego Hospicjum, ale dla tych osób, które rzeczywiście tego dobra potrzebują. I serdecznie Państwa do tego zapraszam.
A co z panią Henryką?
No właśnie, pani Henryka jest trochę moją bohaterką całego tego roku. To była niezwykła kobieta, która, która była naszą, naszą podopieczną. I, i pani Henryka, kiedy w ogóle pojawiła się w naszym hospicjum, to po kilku dniach pani z pokoju zapytała się pani Henryki, czy ona już była w spa. A pani Henryka mówi, no tak, już wielokrotnie byłam w spa, ja generalnie korzystałam ze spa, bardzo to lubiłam. No nie, ale czy była pani tutaj w hospicjum w spa? Ona mówi, no wie pani, jesteśmy w hospicjum, no o czym pani mówi? Mm, tutaj nie byłam w spa, no nie wiedziała, czy, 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 na jakim, <laughs> czy, czy pani dobrze orientuje się też, gdzie jest. E, ale rzeczywiście w naszym puckim hospicjum już kilka miesięcy dobrych temu zbudowaliśmy spa dla naszych podopiecznych i zbudowaliśmy je naprawdę na takim wysokim poziomie, gdzie jest aromaterapia, gdzie jest niezwykła muzyka, gdzie jest specjalne oświetlenie, jaśniejsze, ciemniejsze, gdzie na koniec podajemy ręcznik podgrzany, skropiony na przykład olejkiem, gdzie pachnie lawendą. I to wszystko sprawia wrażenie, że, że jest ta wielka czułość, ta bliskość. I pani Henryka po takim właśnie, nazwijmy to, seansie bycia w spa, e, wypiła ze mną kawę i powiedziała mi: Panie Maćku, wie pan co, to nie było tak jak zawsze to spa, że takiego zatrzymanie takie dla duszy, dla ciała, ale to był niezwykły dar godności, niezwykły dar piękna i autonomii.
I po prostu pani Henryka jest tegoroczną moją bohaterką i uwielbiam to wspominać, to spotkanie z panią Henryką i te słowa. I dlatego postanowiliśmy zaprosić Państwa do, i tak nazwaliśmy potrzebne rzeczy naszego hospicjum, właśnie takimi darami godności, piękna, życia bez bólu, autonomii, komfortu, który chcemy dawać naszym podopiecznym.
Pani Henryce trzeba zakupić radio, ustawić ich, im i jej falę Radia Kaszëbë, dlatego że my niejednokrotnie o tym spa wspominaliśmy podczas poprzednich naszych spotkań, że jest, że próbujecie, zbieracie środki na to i proszę bardzo, udało się.
Mm. I się udało, tak, tak.
I się udało.
No nie udało się, zrobiliśmy to i zrobili to Państwo razem, razem z nami. I po prostu jest to spa, jest ogród, jest wiele przestrzeni, która, która jest potrzebna naszym podopiecznym i którą my dajemy im, aby tam oni mogli stwarzać kolejne cuda, aby mogli budować bliskość, mogli budować relacje, często je odbudowywać ze swoimi bliskimi, wiedząc o tym upływającym czasie.
Wspomniałeś wcześniej o tej autonomii. Co dokładnie kryje się pod hasłem podaruj piękno i autonomię? Jak te dary wpływają na samopoczucie podopiecznych?
To właśnie, to tak jak pani Henryka wspomniała, ona wyszła z tego spa i dokładnie tak to nazwała, że to był dar pięknej autonomii, bo w, na tym spa oprócz cudownej muzyki była aromaterapia z wysokiej jakości olejkami, które, które cudownie wpływają na nasze samopoczucie. Były też maseczki na dłonie, na twarz, były potem balsam, potem był ten ciepły ręcznik. I wiemy, że to wszystko jest bardzo potrzebne też naszym podopiecznym, żeby to nie tylko kiedy jesteśmy zdrowi, silni, możemy korzystać z dobrodziejstw tego świata i używać kremy, kosmetyki, zapachy, tylko w okresie trudnym czasami dla nas, czyli tego chorowania, dlaczego mamy sobie tego odmawiać, dlaczego mamy być innymi ludźmi wtedy? My jesteśmy dalej tacy sami, mamy takie same potrzeby, więc, więc zapraszamy Państwa, aby, aby wesprzeć nas też takimi rzeczami, czyli tym, tymi, co wszystko, co się wiąże z pięknem. Więc jeżeli dla Państwa, słuchaczy, bliskie jest to piękno i ktoś stwierdzi, tak, należy być pięknym w każdym okresie życia, to już mają Państwo gotowy prezent dla naszych podopiecznych. A jeżeli dla Państwa jest ważne życie bez bólu i w Państwa świadomości to jest kluczowe w opiece hospicyjnej, to mamy kolejny gotowy prezent, który mogą Państwo ofiarować, czyli właśnie wszelkiego rodzaju opatrunki, jakieś rzeczy, które wpływają na, na przykład na spray do plasterków, żeby odklejając plaster też naszych podopiecznych nie bolało. Więc Więc tutaj to, co Państwu w duszy gra, zapraszamy, żeby Państwo właśnie to sprawili naszym podopiecznym.
Kto może zostać świętym Mikołajem?
No właśnie, ja już zostałem tym świętym Mikołajem. Może, możecie zostać wy tutaj w studio, ale też możecie zostać wy, którzy teraz tego słuchacie, bo, bo, bo świętym Mikołajem może zostać każdy. I świętym Mikołajem oczywiście mam, życzę wszystkim, żebyście byli dla, dla swoich najbliższych, dla swoich pupili, dla swoich rodzin, dzieci, partnerów, e, sąsiadów i żebyśmy byli po prostu dobrzy dla, dla siebie nawzajem.
Ale też możecie Państwo zostać Mikołajami marzeń naszych podopiecznych. I serdecznie Was do tego zapraszam. <laughs>
Akcja trwa do dwudziestego drugiego grudnia. Czy podopieczni otrzymają prezenty jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia?
Tak, jak najbardziej. Już powiem, że ta akcja już się rozchodzi trochę szerokim echem i, i już do nas zaczynają spływać drobne i niedrobne prezenty dla naszych podopiecznych. Rzeczywiście do drugiego, do dwudziestego drugiego grudnia zbieramy te prezenty rzeczowe. Gdyby Mikołaj się spóźniał, to oczywiście później też jesteśmy na to otwarci, ale chcemy dwudziestego drugiego zamknąć tą akcję, żeby wiedzieć, czego nam jeszcze brakuje, co możemy kupić za ewentualnie wsparcie, wsparcie finansowe, które również od Państwa na ten czas mikołajkowy otrzymujemy. Więc zapraszamy Państwa do dwudziestego drugiego grudnia. Jeżeli Państwo mają ochotę zakupić coś z tej listy, to świetnie byłoby, można to oczywiście z dalszych krańców wysłać do nas. Też P K S Gdynia włącza się do akcji, będzie zbierał te prezenty tutaj w naszym powiecie puckim i przywoził do naszego hospicjum. To dobra wiadomość dla tych Państwa, którzy zakupili jakiś drobiazg, a nie chcą się Państwo wybierać z tym, z tym do Pucka. Ale też akcja daje możliwość wirtualnej paczki, czyli dokładnie.
Czyli nie wychodząc z domu, można pomóc.
Dokładnie. Nie wychodząc z domu albo nie bawić się w tą całą logistykę kupowania, wypisywania i, i zawożenia, można wejść na, na stronę specjalnie przygotowaną. Jeżeli Państwo wpiszą Puckie Hospicjum, wejdą Państwo na naszą stronę, tam są banery, które od razu przenoszą do tej akcji, bo trudno zapamiętać, że to jest Puckie Hospicjum i akcja Mikołaj Marzeń. Jeżeli też tak Państwo wpiszą, to na tą stronę Państwo przekierują i tam są właśnie te paczki przygotowane, te właśnie paczki piękna, autonomii, paczka życia bez bólu i jednym kliknięciem mogą Państwo przekazać taką paczkę naszym podopiecznym.
Ilu podopiecznych udało się już obdarować w ubiegłych edycjach i jak oceniacie wpływ tej inicjatywy na codzienność i samopoczucie?
Mhm. No tak, właściwie nasi podopieczni są obdarowywani i taką akcją świąteczną, ale też taką codziennością od samego początku, kiedy, kiedy ksiądz Jan Kaczkowski ze swoim wtedy zespołem stworzył to niezwykłe miejsce, to już wtedy bardzo stawiał na, na tą jakość, nie? Zawsze powtarzał, że nie liczy się, że nie, nie mówił, żeby było jakość tam, tylko żeby właśnie była jakość. I z tą jakością, w szczególności w ten, w ten, w ten, w ten czas świąteczny, kiedy ten czas bardzo się robi taki magiczny, czuły, taki bliski. Ważne jest to, aby oni czuli, nasi podopieczni, że, że, że ten Mikołaj, że te święta, że, że ten klimat jest razem z nimi. I to dobrze wpływa. To nie tylko, wiecie Państwo, to fizyczne, fizyczne wsparcie, ale to, że oni wiedzą, że masę ludzi jest z nimi, że, że masę ludzi się włącza, że, że wspiera, że za chwilę różne organizacje upiększą nasz pucki dom. Za chwilę pewna firma rozświetli nasz przepiękny ogród marzeń, który będzie zamieni się w prawdziwy Garden of Lights. Więc to wszystko, co Państwo robią, To jest w ogóle magia. I ja bardzo często się spotykam z takim powiedzeniem, że w Puckim Hospicjum to chyba dzieją się cuda. I tak rzeczywiście jest. W Puckim Hospicjum dzieją się cuda, ale te cuda nie działyby się, gdyby nie państwo, gdyby nie nasza wspólna współpraca, gdyby nie państwa zaangażowanie. No bo któż jak, jak nie państwo mogą właśnie te cuda sprawiać dla nich. Więc zapraszam wszystkich do kolejnych cudów w ten mikołajowy czas.
Panie Macieju, są te marzenia małe i również te duże marzenia, takich jak ssak medycznych, o, o, o który prosicie, skaner żył.
Hmm.
Kto powinien, że tak powiem, się skontaktować w ich sprawie? Jakie to są koszta? Powiedzmy otwarcie.
No tak.
Mhm.
Tak, to jest...
To są rzeczy potrzebne.
Ym, tak, to są rzeczy potrzebne, z tym, że to są rzeczy znacznie droższe i kto, kto powinien? Ja myślę, że taki porządny Mikołaj.
To już taki porządny Mikołaj.
Ja myślę, że w takiej mądrej książce jednej wyczytałem, że radosnego dawcę miłuje Bóg. <laughs> Więc jeżeli sprawia to państwu przyjemność, jeżeli nie czuje się, nie czują się państwo, że to jest zbyt dużo, jeżeli mogą państwo dać, to, to nie ma sensu potem być niezadowolonym. Więc jeżeli kogośkolwiek stać na to, albo duże firmy, albo może zbiórka jakaś sąsiedzka, albo tak jakaś w jakiejś organizacji, to myślę, że wtedy można pomyśleć o zakupie tak bardzo potrzebnych rzeczy. Potrzebujemy też łóżka do naszego i hospicjum domowego, i hospicjum stacjonarnego. Myślimy też o takim, wiecie państwo, większym trochę łóżku, bo czasami przychodzą dzieci do, do swoich babci, no czasami też do rodziców i one wskakują do łóżka, chcą się koniecznie poprzytulać, albo bliscy, partnerzy. I stwierdziliśmy, że też taki pokój bliskości byłby niezwykły, więc mamy w planach zakup takiego większego łóżka, żeby tą bliskość jeszcze, jeszcze bardziej umożliwić. Ale rzeczywiście są to droższe rzeczy, więc jeżeli państwo zechcą, jeżeli państwo mogą sobie na to pozwolić, jeżeli w jakiejś zbiórce, bo czasami można zebrać dwadzieścia trzydzieści osób i wtedy to jest tam kwestia dziesięć do pięćdziesięciu złotych i taki, taki dar poważny można, można dać. Potrzebujemy też koncentratorów do tlenu, potrzebujemy właśnie ssaków, na, takie na odsysanie, już nie będę pana, państwa tutaj w arkany tego wprowadzał. I wówczas bardzo bym prosił o kontakt właśnie ze mną, czy na naszych social mediach jest podane, czy na stronie, bo też nie chcemy, jeżeli no, nie chcemy klęski urodzajów, nie chcemy, nie potrzebujemy pięćdziesięciu na przykład koncentratorów do tlenu albo pięćdziesięciu takich ssaków, więc to, żeby państwa pieniądze były w pełni wykorzystane i w pełni każdego dnia używane dla naszych podopiecznych, to wtedy my możemy kontrolować tą ilość i naprowadzać państwa, co najbardziej w danej chwili potrzeba.
To już tak na zakończenie, gdzie szukać informacji?
Zapraszam serdecznie na social media Puckiego Hospicjum, na stronę Puckiego Hospicjum. Być może Radio Kaszëbë zechce udostępnić nasz plakat, na którym właśnie są zarówno jest lista tych darów, jak i, jak i adres do strony. Myślę, że dla chcącego nie ma nic trudnego. Byłoby super, no, byłoby super, żebyście się Państwo dołączyli i budowali to miejsce razem z nami.
I ty, drogi słuchaczu, i ty, droga słuchaczko, też możecie zostać Mikołajem Marzeń, a do akcji zapraszał Maciej Dolewski z Puckiego Hospicjum.
Hmm.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
To my bardzo dziękujemy. <laughs> Dziękuję.
Radio Kaszëbë.